Pamiętam dokładnie ten dzień, jakby to było wczoraj. Siedziałam w salonie rodzinnego domu Karoliny w Krakowie, w tej starej kamienicy na Kazimierzu, gdzie każdy mebel krzyczał o tradycji i pieniądzach. Był grudzień, na dworze padał śnieg, a ja trzymałam w dłoniach filiżankę herbaty, którą pani Jadwiga podała mi z takim wyrazem twarzy, jakby to był trunek dla żebraka. Przyszłam tam po raz pierwszy jako partnerka jej córki, pełna nadziei i chęci zrobienia dobrego wrażenia. Miałam na sobie swoją najlepszą sukienkę, kupioną na wyprzedaży w H and M, i buty, które wyczyściłam do połysku poprzedniego wieczoru. Pani Jadwiga przyglądała mi się od góry do dołu, tym spojrzeniem, które potrafiły mieć tylko pewne polskie matki z wyższych sfer. Karolina próbowała rozładować napięcie, opowiadając o mojej pracy w małej księgowości na Nowej Hucie, ale jej matka przerwała jej w pół zdania. Księgowość na Nowej Hucie? Powiedziała z niedowierzaniem, jakbym właśnie przyznała się do jakiegoś przestępstwa. Karolino, czy ty rozumiesz, co to oznacza? Ta dziewczyna pochodzi z zupełnie innego świata. Nasze rodziny znają się od pokoleń, mamy tradycje, nazwiska, które coś znaczą w tym mieście. A ty przyprowadzasz do domu kogoś, kto... Urwała, ale dokończyła to spojrzeniem. Ktoś, kto nie jest wystarczająco dobry. Ktoś, kto jest biedny. Karolina zerwała się z miejsca. Mamo, nie możesz tak mówić. Ale pani Jadwiga nie była jeszcze skończona. Odstawiła swoją filiżankę, pewnie porcelanę z Ćmielowa, odziedziczoną po prababci, i spojrzała mi prosto w oczy. Posłuchaj, dziecko. Nie mam nic przeciwko tobie osobiście. Ale moja córka zasługuje na kogoś z jej poziomu społecznego. Ktoś, kto może jej zapewnić stabilność, przyszłość. Ty ledwo wiążesz koniec z końcem, mieszkasz w kawalerce na obrzeżach miasta, jeździsz tramwajem. To nie jest życie dla mojej córki. Jesteś zbyt biedna dla naszej rodziny. Te słowa wbiły się we mnie jak nóż. Siedziałam tam, z buzującymi policzkami, czując, jak łzy zaczynają napływać mi do oczu, ale odmówiłam im upadku. Nie dam jej tej satysfakcji. Nie przy niej. Wstałam, podziękowałam za herbatę głosem, który ledwo drżał, i wyszłam z tego domu z podniesioną głową. Karolina wybiegła za mną na ulicę, przepraszając, płacząc, mówiąc, że to nie ma znaczenia, że jej matka jest po prostu staroświecka. Ale miało znaczenie.
Dla mnie miało ogromne znaczenie. Tamtej nocy, w mojej małej kawalerce, gdzie rzeczywiście ledwo starczało miejsca na łóżko i biurko, płakałam. Płakałam ze złości, z upokorzenia, z bólu. Ale gdzieś między łzami zrodziło się we mnie coś innego. Determinacja. Wściekłość, która zamieniła się w paliwo. Postanowiłam, że udowodnię jej, że się myliła. Że pokażę jej i całemu światu, że pochodzenie nie definiuje tego, kim możesz się stać. Następnego dnia w pracy, zamiast siedzieć bezmyślnie nad fakturami, zaczęłam rozglądać się wokół z innej perspektywy. Pracowałam w małej firmie księgowej, ale widziałam jej problemy. Widziałam, jak stary pan Kowalski, właściciel, męczył się z przestarzałym systemem, jak tracił klientów, bo nie nadążał za nowoczesnymi rozwiązaniami. Widziałam szansę. Przez kolejne miesiące, po pracy, uczyłam się wszystkiego, co mogłam. Kursy online o finansach, o zarządzaniu, o nowych technologiach księgowych. Zapisałam się na wieczorowe studia M B A, oszczędzając każdą złotówkę. Rezygnowałam z wyjść ze znajomymi, z kawiarni, z wszystkiego. Mój świat zawężał się do pracy, nauki i snu. Karolina została przy mnie. Mimo presji rodziny, mimo tego, że jej matka przestała się z nią odzywać przez kilka miesięcy, ona została. To ona wierzyła we mnie, gdy ja sama czasem wątpiłam. W te trudne noce, gdy zastanawiałam się, czy to ma sens, czy nie powinnam po prostu pogodzić się ze swoim miejscem w życiu, ona przypominała mi, dlaczego zaczęłam. Po roku miałam plan. Przemyślany, dokładny plan biznesowy. Chciałam stworzyć nowoczesną platformę księgową online, która pozwoliłaby małym przedsiębiorcom łatwo zarządzać swoimi finansami bez potrzeby zatrudniania drogich księgowych. W Polsce, w dwa tysiące szesnastym roku, to była stosunkowo nowa koncepcja. Potrzebowałam kapitału. Poszłam do banku po kredyt. Odrzucili mnie. Poszłam do drugiego. Odrzucili. Do trzeciego, czwartego. Wszędzie to samo, brak zabezpieczenia, brak historii kredytowej, zbyt ryzykowny projekt. Ale przy piątej próbie, w małym banku spółdzielczym, trafiłam na człowieka, który zaryzykował. Pan Tomasz, młody doradca, który sam pochodził z niewielkiego miasteczka i rozumiał głód sukcesu. Dostałam pięćdziesiąt tysięcy złotych. To była fortuna i jednocześnie nic. Zatrudniłam programistę, Marka, studenta Politechniki Krakowskiej, który był genialny, ale też spłukany jak ja. Zaproponowałam mu udział w zyskach zamiast pełnej pensji. Zgodził się.
Pracowaliśmy po nocach, w weekendy. Moja kawalerka stała się naszym biurem. Karolina przynosiła nam jedzenie, kawę, czasem po prostu siedziała obok, dając wsparcie swoją obecnością. Pierwsze pół roku to była gehenna. Techniczne problemy, błędy w kodzie, brak klientów. Spałam po cztery godziny na dobę. Schudłam dziesięć kilogramów. Moi rodzice dzwonili z Płocka, błagając, żebym przestała, żebym wróciła do normalnej pracy. Ale ja nie mogłam. Nie po tym, co powiedziała mi pani Jadwiga. Nie po tym, jak na mnie spojrzała. Przełom przyszedł niespodziewanie. Jeden z naszych pierwszych klientów, mały sklep z odzieżą vintage na Stradoniu, polecił nas swojemu znajomemu. Ten znajomy polecił kolejnym. Zaczęło się powoli, ale nieprzerwanie. Social media pomogły, tworzyłam treści o finansach dla małych firm, o czym nikt wtedy nie mówił w prosty, zrozumiały sposób. Ludzie zaczynali mnie rozpoznawać, śledzić, ufać. Pod koniec pierwszego roku mieliśmy stu klientów. Pod koniec drugiego – tysiąc. Trzeba było wynająć prawdziwe biuro, zatrudnić więcej ludzi. Przeniosłam się z kawalerki do dwupokojowego mieszkania, skromnego, ale mojego. Karolina wprowadziła się ze mną. Jej matka nie przyszła na nasze parapetówki. Trzeciego roku dostałam propozycję od inwestora z Warszawy. Chciał kupić trzydzieści procent firmy za dwa miliony złotych. Dwa miliony. Jeszcze trzy lata wcześniej to była suma abstrakcyjna, nierealna. Teraz siedziałam w jego biurze, ubrana w garnitur od polskiej projektantki, którego nie musiałam kupować na wyprzedaży, i negocjowałam warunki. Wziął dwadzieścia pięć procent za dwa i pół miliona. Byłam dobrą negocjatorką, nauczyłam się tego z konieczności. Z tymi pieniędzmi ekspandowałam. Otworzyłam biura w Warszawie, Wrocławiu, Gdańsku. Zatrudniłam najlepszych ludzi, jakich mogłam znaleźć. Marek został dyrektorem technicznym, jego udział w firmie był wart już więcej, niż kiedykolwiek marzył. Stworzyłam miejsce pracy, o jakim marzyłam, gdy pracowałam dla pana Kowalskiego, gdzie liczyły się umiejętności i zaangażowanie, nie pochodzenie czy znajomości. W piątym roku byliśmy liderem rynku w Polsce. Zaczęliśmy rozglądać się za granicę, Czechy, Słowacja, Węgry. Moja firma była warta dwadzieścia milionów złotych. Kupiłam mieszkanie w centrum Krakowa z widokiem na Wawel. Nie na pokaz, nie dla innych, dla siebie. Bo mogłam. Czasami spotykałam znajomych pani Jadwigi na wydarzeniach biznesowych, na których teraz byłam zapraszana jako mówczyni. Widziałam ich spojrzenia, szept za moimi plecami.
To ta dziewczyna od Karoliny. Podobno założyła jakiś startup. Podobno jest teraz bogata. Uśmiechałam się tylko i szłam dalej. Karolina i ja wzięłyśmy ślub szóstego roku. Małe, kameralne wesele w ogrodzie za miastem. Zaprosiliśmy najbliższych przyjaciół, moją rodzinę, kilka osób z firmy. Pani Jadwiga nie dostała zaproszenia. To była decyzja Karoliny, nie moja. Nie zasłużyła na to, żeby być częścią najszczęśliwszego dnia mojego życia, powiedziała mi żona w przeddzień ślubu. Bo tak, jej matka odrzuciła ją, gdy ta odmówiła zerwania ze mną. Przez dwa lata prawie nie rozmawiały. Dopiero po ślubie pani Jadwiga zaczęła próbować naprawić relacje z córką. Małymi krokami, ostrożnie. Karolina, która miała dużo większe serce niż ja, powoli jej wybaczała. Ja trzymałam dystans. Byłam uprzejma, gdy musiałyśmy się spotkać, ale nic więcej. A potem przyszedł ten telefon. Było to zimowe popołudnie, siedem lat po tym feralnym spotkaniu w jej salonie. Siedziałam w swoim biurze na ostatnim piętrze naszej siedziby, przeglądając raporty kwartalne. Firma była teraz warta pięćdziesiąt milionów złotych. Mieliśmy trzysta pracowników. Ja miałam trzydzieści dwa lata i byłam jedną z najmłodszych przedsiębiorczyń w Polsce z firmą tej wielkości. Telefon zadzwonił. Numer Karoliny. Kochanie, moja mama chce z tobą porozmawiać, usłyszałam w słuchawce. W jej głosie było coś dziwnego. Zażenowanie? Smutek? O czym? Zapytałam ostrożnie. Sama chcę ci powiedzieć. Ale bądź dla niej łagodna, proszę. Pani Jadwiga przyjechała do mojego biura następnego dnia. Gdy sekretarka ją wprowadziła, prawie jej nie poznałam. Tamta pewna siebie, dumna kobieta znikła. Przed sobą widziałam kogoś starszego, zmęczonego, z garbiącymi się ramionami. Nosiła ten sam rodzaj eleganckich ubrań, ale teraz wyglądały na niej jakoś smutniej. Usiadła naprzeciwko mnie w fotelu dla gości. Tych samych fotelach, w których zasiadali dyrektorzy banków, inwestorzy, ludzie ubiegający się o pracę. Dziękuję, że zgodziłaś się ze mną spotkać, zaczęła cicho. Czekałam. Nie zamierzałam jej ułatwiać. Mój mąż, Stanisław, przegrał prawie wszystko w złych inwestycjach. Kamienica ma trzy hipoteki. Straciliśmy większość naszych oszczędności. Ja, ja szukam pracy. Wiem, że twoja firma zatrudnia w dziale obsługi klienta i pomyślałam.
Urwała. Zobaczyłam, jak walczy ze łzami. Pomyślałam, że może, skoro jesteś teraz z Karoliną, może byś mogła, potrzebuję tej pracy. Proszę. Siedziałam tam, patrząc na kobietę, która siedem lat wcześniej powiedziała mi, że jestem zbyt biedna dla jej rodziny. Teraz ona prosiła mnie o pracę. Poczułam dziwną mieszankę emocji, triumf, złość, współczucie, smutek. Mogłam ją wyrzucić. Mogłam powiedzieć jej dokładnie to, co ona powiedziała mi, że nie pasuje do naszej firmy, do naszego poziomu. Mogłam dać jej poczuć wszystko to, co ja czułam tamtego dnia. Ale wtedy pomyślałam o Karolinie. O kobiecie, którą kochałam, która wybrała mnie mimo wszystkiego. Pomyślałam o osobie, którą sama chciałam być, nie o osobie zgorzkniałej i mściwej, ale o kimś lepszym. Pani Jadwigo, zaczęłam spokojnie, pamięta pani, co mi pani powiedziała, gdy pierwszy raz przyszłam do pani domu? Spuściła wzrok. Pamiętam. I bardzo mi przykro. Powiedziała mi pani, że jestem zbyt biedna dla pani rodziny. Że nie jestem wystarczająco dobra dla pani córki. Byłam w błędzie. Głupią, zaślepioną snobką. Widzę to teraz. Wzięłam głęboki oddech. Wie pani, przez długi czas marzyłam o tym momencie. O sytuacji, w której będę mogła pani pokazać, jak bardzo się pani myliła. Ale teraz, gdy to się dzieje, czuję tylko smutek. Bo tak naprawdę nic z tego nie wynika. Sukces nie smakuje lepiej z cudzą porażką w tle. Spojrzała na mnie ze łzami w oczach. Zatrudnię panią, powiedziałam w końcu, ale nie dlatego, że jest pani matką Karoliny. I nie dlatego, że chcę, żeby pani czuła się mi winna. Zatrudnię panią, bo wierzę, że każdy zasługuje na drugą szansę. Bo miejsce, z którego pochodzimy, nie definiuje tego, kim możemy się stać, ani w jedną, ani w drugą stronę. Pani Jadwiga rozpłakała się. Dziękuję. Nie zasługuję na twoją dobroć. Może nie. Ale ja nie robię tego dla pani. Robię to dla siebie. Bo nie chcę być osobą, którą pani próbowała ze mnie zrobić, kimś, kto mierzy wartość człowieka jego kontem bankowym. Pracuję teraz w naszym dziale obsługi klienta już od trzech miesięcy. Jest punktualna, P R A C O W I T A, pokorna. Czasami, gdy przechodzę obok jej biurka, myślę o tym dziewczynie sprzed siedmiu lat, siedzącej w tamtym salonie z drżącymi rękoma i łzami w oczach. Myślę o tym, jak bardzo chciałam wtedy zniknąć, przestać istnieć. A teraz?
Teraz jestem tutaj. W swoim biurze, w swojej firmie, z kobietą, którą kocham i przyszłością, którą zbudowałam własnymi rękami. Pani Jadwiga miała rację w jednej rzeczy. Rzeczywiście byłam zbyt biedna dla jej rodziny. Ale nie dlatego, że nie miałam pieniędzy. Byłam zbyt biedna, żeby rozumieć ich płytkie wartości, ich przekonanie, że wartość człowieka mierzy się tym, co posiada, a nie tym, kim jest. Teraz mam wszystko, czego mogłabym chcieć. Ale najważniejsze nie są pieniądze, biuro czy sukces. Najważniejsze jest to, że udowodniłam, najpierw sobie, a potem światu, że granice, które inni próbują nam narzucić, istnieją tylko wtedy, gdy pozwolimy im istnieć. Każdego wieczoru wracam do domu, gdzie czeka na mnie Karolina. Czasami rozmawiamy o jej matce, o tym, jak bardzo się zmieniła, jak bardzo żałuje. Karolina jest szczęśliwa, że w końcu może mieć relację z obojgiem rodziców, bez konieczności wybierania stron. A ja? Ja po prostu uśmiecham się i pamiętam. Pamiętam, kim byłam, przez co przeszłam i jak każda łza, każda bezsenna noc, każdy moment zwątpienia doprowadził mnie właśnie tutaj. Do miejsca, gdzie nikt nigdy więcej nie powie mi, że nie jestem wystarczająco dobra.